Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Opowieści Losu. Z tej strony Ana. Oczywiście dziękuję Wam na wstępie za Wasze lajki, subskrypcje, udostępnienia i wyświetlenia kanału. Również za Wasze cudowne, kochani, podziękowania, komentarze i opinie. Witam serdecznie wszystkich nowych widzów, nowych słuchaczy, nowych subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego kanału, że go subskrybujesz, że podłączyłeś się pod wspólną świadomość naszej społeczności. Również witam serdecznie i ciepło wszystkich stałych widzów, stałych słuchaczy, stałych subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. Dzisiaj, kochani, czytanko miesięczne na lipiec dla zodiakalnego koziorożca. Zobaczymy, co tu dla Was chce się, kochani, najważniejszego pokazać, jakie informacje na poszczególne cztery tygodnie, co podczas tego całego miesiąca może do Was przyjść, jakie informacje, jakie zdarzenia, okoliczności, osoby. I oczywiście to czytanko będzie jak zwykle co miesiąc rozbudowane. Także, kochani, nie przedłużając, zapraszam wszystkie zodiakalne koziorożce. Co tu dla Was, kochani, na poszczególne cztery tygodnie lipca. Poproszę o informację na pierwszy tydzień lipca dla zodiakalnego koziorożca. Pierwszy tydzień lipca dla koziorożca, dziękuję. Drugi tydzień lipca dla koziorożca, poproszę. Ok, dziękuję. Trzeci tydzień. I czwarty tydzień, kochani, dla Was. Ok, ty chciałaś wyskoczyć, to wyskakuj. Dobrze. I tu sobie, kochani, dopowiemy jeszcze, żeby było jasność. Ok, w pierwszym tygodniu, kochani, może pojawić się jakaś kradzież. Z kim lub z czym ona może być związana? O co tutaj chodzi z tą kradzieżą? Strach. Być może ty masz, koziorożcu, strach przed kradzieżą. Ziemia. Być może ty się obawiasz, że tobie ktoś coś ukradnie. Jakąś stabilność, solidność, coś, co tutaj, słyszę, kosztowało cię dużo, dużo pracy, dużo uwagi. Jest też nawołanie o uziemienie, tak? W drugim tygodniu narodziny czegoś nowego, kochani. Możliwe, że ze zodiakalnym strzelcem. Lub wychodzi, kochani, na jaw jakaś zdrada osoby urodzonej w grudniu, dwunastego grudnia. Mm.
Możliwe, że w grudniu urodziło się wasze dziecko. Jeżeli macie tutaj z kimś dziecko, być może ze zodiakalnym strzelcem. Być może dziecko jest urodzone czwartego dnia miesiąca lub ma cztery latka albo cztery miesiące w tym momencie. Lub w grudniu mm, wyszła na jaw, lub dopiero wyjdzie na jaw jakaś zdrada. Ale obstawiam, że jest to osoba urodzona, kochani, w grudniu. Dobrze, kochani. Yy. Trzeci tydzień. Tu jest prawdopodobnie jakaś podróż zagraniczna. Możliwe też, że wyjeżdżacie do jakiegoś domku na wsi. Możliwe, że planujecie to już od jakiegoś dłuższego czasu, być może od dziewięciu tygodni, od dziewięciu miesięcy. Coś tutaj jest, kochani, robione świadomie i dobrze przemyślane, i, i dobrze przemyślane, tak? No i w tym wszystkim wspiera Cię wszechświat. Także podążaj za tym głosem. Możliwe, że będziesz urodzona, podróżować tutaj do tego miejsca z osobą urodzoną w kwietniu, czwartego kwietnia lub być może od kwietnia. Coś tu planujesz i mam to, kochani, ponownie strzelec. Dobrze. I kochani, czwarty tydzień, tutaj jakaś nauka, być może jakaś wiedza tajemna. Być może uczycie się tu czegoś, kochani, od dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego roku lub, nie wiem, od dwudziestu dni. Los. Być może los Wam zesłał, kochani, jakieś tutaj materiały, jakąś podpowiedź od wszechświata w związku z Waszym rozwojem. Możliwe, że uciekliście w jakąś naukę, w jakąś tajemną wiedzę w związku z jakimiś trudnymi relacjami rodzinnymi. Październik. Tutaj się mogła jakaś sytuacja zadziać, kochani, w październiku, dziesiątego października lub ze zodiakalną wagą. Możliwe, że od października zwracacie, zwracacie uwagę na znaki wszechświata. Okej. No to sobie to teraz rozbudujemy, kochani. Co tu najważniejszego dla koziorożca na lipiec? Co najważniejszego dla koziorożca na lipiec? Dziękuję. Co w bliskim otoczeniu? Co w pracy i finansach? Co w miłości i uczuciach? Wow, dziękuję. Co jest przed Wami, kochani, ukryte? I co do Ciebie zmierza? Dziękuję. To w sumie tak pół na pół trochę wypadło, ale okej.
Co tutaj, kochani, się pokaże jeszcze dla Was? Co najważniejszego dla koziorożca w lipcu, kochani? Konsekwencje. Albo Wy coś będziecie konsekwentnie egzekwować od kogoś, lub to ktoś Wam przypomni o pewnego rodzaju konsekwencjach słów, działań. W lipcu, kochani, słowo dla Was przewodnie to słowo konsekwencje, znaczenie tego słowa. Być może ktoś do dzisiaj nie rozumie, co oznacza słowo konsekwencje. Być może to Wy komuś coś tłumaczycie. Być może to Wy będziecie egzekwować konsekwencje od osoby ze swojego bliskiego otoczenia w związku z jej działaniem, z jej słowami, z jej zamiarami wobec Was. Być może wyciągniecie konsekwencje zdrady, która być może wyjdzie na jaw. Ok? Bliskie otoczenie, kochani. No tu jest jakaś yy, zwolnienie tempa w związku z jakimś sukcesem. Być może ktoś celowo spowalnia, kochani, wasz sukces. Być może jest to ktoś, kochani, na gruncie rodziny. Jest tu energia, kochani, znaków wodnych. Rak, skorpion i ryby. Być może tu chodzi o, o, o postać dziecka między siódmym a dwunastym, trzynastym rokiem życia mniej więcej. Lub yy, ktoś ma mentalność, kochani, dziecka. To może być jakiś mężczyzna lub kobieta w takiej energii właśnie też męskiej, a takiej bardziej, nawet nie męskiej, takiej bardziej chłopięcej. Ale to jest też informacja, kochani, o powodzeniu, o, o zakończeniu kłopotów na, na gruncie domu rodzinnego. Możliwe, że w jakichś relacjach, kochani, małżeńskich, możliwe, że tutaj były jakieś spory związane z jakimś dzieckiem. Być może dziecko jest za mocno rozpieszczone, słyszę. Być może ktoś chciał wprowadzić, kochani, inne metody wychowawcze. Co jeszcze? Może pojawić się jakaś zwłoka, jakieś opóźnienie. Coś, co będzie związane, kochani, z trygonem ognia, bara, baranek i strzelec. Tu jest oczekiwanie na coś prawdopodobnie. Na coś oczekujecie, co się cały czas opóźnia, na jakieś decyzje. Słyszę słowo decyzja. Dobrze. Praca i finanse. Tutaj mogą się pojawić, kochani, jakieś zakłócenia związane ze zdrowiem. Ta karta wypadła mi tak pół na pół, po środku. Czyli prawdopodobnie być może dopiero otrzymacie jakąś diagnozę i będzie Was tutaj czekać jakaś stagnacja, być może pobyt w szpitalu. O co tutaj chodzi?
Ta sytuacja może dotyczyć, kochani, właśnie jakiegoś dziecka, chłopca, który może mieć blond włosy albo takie bardziej rudawe. Ktoś tu będzie miał musiał podjąć jakąś decyzję, kochani. Trygon ognia może być dla Was istotny. Co tu jeszcze? No i znowu ta karta. Nie licz na spadek i nie polegaj na innych. I tu jest cały trygon ognia, kochani. I mam tu ponownie sto siedem, sto osiem. Przeczytam Wam to, ok? To może być dla Was istotne. sto siedem i sto osiem. Twoje myśli i intencje materializują przed, się przed Tobą. Uwierz, a będzie Ci dane. I sto osiem, kochani. Podróżujesz w głąb siebie. Znajdziesz tam odpowiedzi na wszystkie swoje zapytania. Jest to na pewno jakaś sytuacja, która będzie związana, kochani, z czyimś zdrowiem. Ale pojawia też się osoba... Odczuwam tak, jakby dużo tutaj się działo na gruncie tutaj właśnie pracy, finansów. Dzieje się coś z czyimś zdrowiem, dzieje się jakiś wybór, kochani, pomiędzy dwoma kobietami z, w związku z jakimś mężczyzną, z jakimś człowiekiem towarzyskim, który niezdecydowany jest i dzieje się coś, kochani, um, odnośnie jakiegoś spadku. Bardzo dużo takiej, kochani, dużo zamieszania słyszę, takie słowo, dużo zamieszania, dużo, dużo będzie się działo na gruncie pracy i finansów. Być może jakiś szef będzie musiał podjąć, kochani, jakąś decyzję w związku z, pomiędzy jedną pracowni-, pracownicą a drugą pracownicą. Tutaj być może jakiś też jest romans, kochani, w pracy. Oczywiście też coś takiego może być. Że ktoś po prostu sobie żongluje raz z jedną panią, raz z drugą panią. Dopasujcie do swojej sytuacji, ok? Dobra. Mm, miłość i uczucia. No właśnie, brak energii, jakieś wypalenie, kochani. Możliwe, że pojawi się jakaś oferta pracy, kochani, u obcokrajowca lub jakiś obcokrajowiec będzie, kochani, tutaj istotny dla Was. Nie wiem, dlaczego powiedziałam oferta pracy. Być może będzie ta osoba powiązana z Wami uczuciowo na gruncie pracy. Trygon powietrza, bliźnięta waga i wodnik.
Praca, dom, urząd, dokumenty. Możliwe, że tu macie jakąś sytuację, kochani, na gruncie uczuć yy, z trygonem powietrza właśnie. No tu jest wasza energia. Energia znaku ziemi, byk, panna, koziorożec. Możliwe, że jesteście ciemną blondynką, niezależną, elegancką, w wieku dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć lub oczywiście starszą, jakaś mężatka. Możliwe, że tu będzie, kochani, jakiś podział. Podział czegoś na gruncie, kochani, domu, urzędu, dokumentów, domu. Są tu jakieś sprawy prawne, legalne, tak, do załatwienia pomiędzy jakąś kobietą i jakimś mężczyzną. Być może, że twój partner lub partnerka jest obcokrajowcem lub zakończasz jakąś relację i wybierasz się w podróż do, do nowego partnera, do nowej partnerki, tylko tutaj coś się jeszcze musi domknąć, kochani, na gruncie spraw urzędowych, prawnych. Co jest ukryte? Determinacja, szczęście i optymizm. Hmm. Postać, kochani, wdowca i ponownie trygon ognia, baran, lew, strzelec, starszy mężczyzna lub wdowiec, albo i jedno, i drugie. Jakiś dobrotliwy, kochani, hojny kawaler, około czterdziestego piątego życia. Ktoś z trygonu wody, rak, skorpion i ryby. Możliwe, że to jest czyjś syn, być może to jest syn jakiegoś wdowca lub jakiegoś starszego mężczyzny z trygonu e, ognia, baran, lew i strzelec. Możliwe, że ktoś przynosi komuś, kochani, informację o tym, że ktoś ma problemy przez alkohol zdrowotne. Ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga i wodnik. Możliwe, że jakiś mężczyzna, kochani, słyszę, stoczył się. I no i odpłynął, tak, w chorobie, w nałogu. Trochę skomplikowana energia, jak powiem wam, kochani.
Również może być sytuacja taka, że czy kogoś syn, jakiegoś mężczyzny starszego lub jakiegoś wdowca, ktoś, kto, no to, to mi po prostu pokazuje się tak, jakby ktoś po prostu miał, jakby ktoś pochodził z dobrego domu, tak, był dobrze tutaj sytuowany finansowo, na wysokiej pozycji i po prostu no i stoczył się w związku z, przez, przez alkohol, tak? Okej. Co do Ciebie zmierza? Brak balansu, brak równowagi w związku z jakąś sytuacją bądź osobą. Jeszcze raz, kochani. Być może, że tutaj, kochani, jakiś mężczyzna załamał się po utracie swojej mamy. Być może był to człowiek szanowany, na pozycji, ale emocjonalnie nie wytrzymał tej utraty, tak? Nadchodzi do Ciebie mężczyzna, prawdopodobnie z trygonu, ponownie, kochani, powietrza, bliźnięta, waga i wodnik. Mężczyzna przystojny, w wieku około trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat. Być może, że on emigruje lub powraca z jakiejś emigracji. Być może ktoś mieszka właśnie za, za, za oceanem. Lub ktoś planuje jakąś emigrację. Być może, że ktoś powraca po duże pieniądze, po spadek, po dom lub samochód. Możliwe, że tu będzie do podziału, kochani, coś na gruncie dwóch mężczyzn. To mogą być bracia. Drugi to może być ktoś z trygonu, kochani, ziemi, byk, panna, koziorożec. Ciemny blondyn, postać mundurowa. Mężczyzna, który pracuje w, w jakichś służbach mundurowych. Rozbudujemy sobie to, ok? Co tu dla Was jeszcze, kochani, chcę się pokazać na ten lipiec? Jakie jeszcze informacje? Dla koziorożca. Co tu jeszcze za informacje dla koziorożca? Otwierasz się, drogi koziorożcu, na swoją wyższą jaźń. Również przyjmujesz, przyjmujesz czyjąś pomoc. W sumie tak naprawdę nic nie robiąc. Otwiera się Twoja intuicja i odnajdujesz jakąś prawdę. Być może, że właśnie przyjmujesz tutaj pomoc od wszechświata. W końcu coś tutaj zaczynasz rozumieć. Prawda dotyczy, kochani, przeszłości. Coś, co nie zostało wypowiedziane, prawdopodobnie przez zablokowaną czakrę gardła.
I energia domu dziesiątego, która mówi, kochani, o pewnym stanowisku w społeczeństwie, tak również o karierze zawodowej, o swojej reputacji. Ktoś tu przejmuje odpowiedzialność, aby odnieść sukces. Ktoś chce zapracować własnymi rękami na swoje wysokie stanowisko. Wow. No tutaj, kochani, idą do Was sukcesy na każdym możliwym, w każdym możliwym aspekcie. Dużo korzyści. Spływają na Ciebie, drogi koziorożcu, błogosławieństwa. Szczęście, powodzenie. Możliwe też, że przyznajesz się do czegoś. Możliwe, że to Ty wypowiadasz jakąś prawdę. Jest tutaj dogłębna, kochani, analiza, którą podpowiada Tobie Twój umysł. I następuje w związku z tym komunikacja. Być może dochodzisz do jakichś wniosków, tak, poprzez jakąś analizę, że coś należy powiedzieć. Słyszę prawdę o sobie, wybaczenie. Być może zastanawiasz się nad jakimś pojednaniem z kimś. O co tutaj chodzi, kochani? Ktoś tu ma, kochani, pewną obsesję, aby kontrolować. Aby tutaj toczyć walkę o, o władzę. Możliwe, że tu chodzi o osobę z podznaku Skorpiona, ale nie musi być. Energia Pluto, czyli planety Skorpiona, lub ktoś, kto ma Skorpiona w swoim umiejscowieniu. Tutaj następuje jakaś akceptacja w związku z jakąś obroną. Być może cały czas, konsekwentnie, kochani, znowu konsekwentnie, tak, bronisz swoich uczuć, swoich poglądów. Tutaj mogą się pojawić, kochani, jakieś niepokoje, jakieś lęki, jakieś problemy. Słyszę, nikt nie będzie mi mówić, co mam robić. Bunt. Słowo bunt. Ale też przyjmujesz pewną odpowiedzialność w związku z jakąś sytuacją. Być może w związku z pracą nad swoim cieniem, to jest potrzeba też koncentracji, aby coś tutaj przepracować, tak? Jest tutaj niepewność, kochani, w związku z jakąś sytuacją bądź osobą.
Ale ty w tej niepewności i tak po coś idziesz. Idziesz po to z odwagą, z wytrwałością, ze siłą przede wszystkim, tak? Możliwe, że dostrzegasz swoje piękno. Być może, że zauroczy tutaj cię osoba spod znaku wagi lub ty zauroczysz sobą osobę spod znaku wagi. Być może idzie do ciebie pewnego rodzaju sprawiedliwość i równowaga w jakichś relacjach, kochani, partnerskich, ale też ogólnie w relacjach, tak? Masz dużą wiedzę, masz też energię, aby podjąć się jakiegoś wyzwania. Coś, co jest twoim pragnieniem. Możliwe, że osoba spod znaku barana tutaj będzie dla ciebie yy, przychylna w tej sytuacji lub pomocna. Energia domu dziewiątego. Tutaj, kochani, też podróże umysłowe, tak? Zmienianie swojego światopoglądu, rozszerzanie swoich horyzontów. Podejście filozoficzne do czegoś. Skorpion, kochani, ponownie. Tutaj są jakieś ważne aspekty, jakaś kontrola nad jakąś sytuacją lub jakąś osobą, lub nad sytuacją związana, przypuśćmy, z osobą skorpiona. Dom szósty, kochani. Choroby, doświadczenia. Tutaj trzeba też zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o swoje wnętrze, ale też o swój wygląd. Robić coś stopniowo, ale konsekwentnie. Kolejny raz, kochani, słowo konsekwencja, tak? Konsekwencje. Prawdopodobnie masz wokół siebie jakieś wrażliwe otoczenie. Jakieś rodzeństwo, środowisko szkolne, coś od kogoś wyniosłaś, jakieś nawyki, jakieś... Yy... Słyszę stereotypy? Tutaj będzie czas, kochani, na celebrację, ale unikaj też pewnego dramatu. Wtedy przejmiesz prowadzenie nad czymś, tak? Podejmiesz ryzyko, otworzysz tutaj swój wewnętrzny kompas, który cię zaprowadzi. Być może do przerobienia też swoich uczuć lub uczuć, które zostały przez kogoś kiedyś poranione. Jest potrzeba komunikacji. Być może z osobą spod znaku ryb. Tutaj trzeba podjąć, kochani, pewną decyzję, która musi wynikać z waszego wnętrza. Wodnik, koziorożec. Tutaj są, kochani, prawdopodobnie jakieś trzy osoby bardzo blisko ze sobą powiązane. Ryby, wodnik i koziorożec. Tutaj coś trzeba, kochani, wyjaśnić pomiędzy tymi osobami. Być może energię domu jedenastego. Być może tutaj jakaś przyjaźń, kochani, słyszę, wisi na włosku lub została zaburzona w związku z jakąś sytuacją. No dobrze, kochane koziorożce, jeżeli czujecie, że jest to wasze, może być wasze, przyjmijcie, proszę, dajcie znać w komentarzu, jeżeli nie, zostawcie proszę dla kogoś innego. Ja na dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.